Piątek, 4 kwietnia. Anita Stefańska-Pluskota, witam Państwa. Zaczynamy informacje piotrkowskie. Dziś w wydaniu o wiosennych porządkach na ulicach miasta, o marszu ku pamięci świętego Jana Pawła II, w którym przeszedł tłum piotrkowian, oraz o muralu, który od dziś zdobi piotrkowskie schronisko. Kwiecień to czas porządków nie tylko na terenie swoich posesji czy ogrodów, to też czas na sprzątanie miasta po zimie. Na miejskich ulicach praca wre, a tą w centrum wykonuje od kilku dni nowa firma sprzątająca.
Jak pozimowe sprzątanie, to bez nich się nie obejdzie. Zamiatarki. Kierowcom dają się we znaki, ale dokładnie porządkują to, co po zimie pozostało.
Przede wszystkim o tej porze roku mamy najwięcej pracy na ulicach i chodnikach, ponieważ jest do uporządkowania piach pozimowy. Może zima nie była jakoś bardzo intensywna, ale jednak wielokrotnie ulice i chodniki były posypywane piachem, żeby było bezpiecznie na ciągach komunikacyjnych.
Pracuje sprzęt, ale i ekipy sprzątające. Te pojawiają się między innymi na osiedlach. Grabienie, sprzątanie odpadów, czyszczenie chodników i krawężników. Porządki dotyczą też trawników i terenów zielonych, parków i skwerów. Jednym słowem, jest co robić.
Porządkujemy miasto, zaczynamy od centrum, od głównych placów, ulic, chodników. Przechodzimy na dalsze przestrzenie, kolejne osiedla. Porządkujemy również rowy, rzeki, parki. Pracy jak zwykle jest dużo. Uczestniczą w tym zarówno firmy wyłonione w drodze przetargu, jak i pracownicy interwencyjni pozyskani z Urzędu Pracy.
A przez najbliższe 3 lata o czystość i porządek na ulicach będzie dbała nowa firma sprzątająca.
26 marca podpisaliśmy umowę z nową firmą Dromar, która będzie wykonywała usługę utrzymania czystości i porządku w centrum miasta, na głównych ciągach komunikacyjnych, placach, skwerach, przystankach komunikacji miejskiej. Będzie opróżniała kosze uliczne, porządkowała place zabaw. Firma wygrała przetarg, dając niższą cenę niż dotychczasowa firma, która to wykonywała w ostatnich latach.
Niższą o 2 miliony złotych. Trzyletnia umowa na sprzątanie miasta opiewa na kwotę ponad 11 milionów złotych.
2 kwietnia minęło 20 lat od śmierci świętego Jana Pawła II, który dla wielu ludzi na całym świecie był nie tylko papieżem, ale także autorytetem, przewodnikiem duchowym i symbolem nadziei. Kilkaset osób w środowy wieczór przeszło ulicami Piotrkowa Trybunalskiego, by upamiętnić papieża Polaka.
Trzeci Marsz Papieski rozpoczął się od mszy świętej odprawionej w kościele pod wezwaniem świętego Jana Pawła II przy ulicy Kostromskiej. Po Eucharystii piotrkowianie wyruszyli ulicami miasta w kierunku parku świętego Jana Pawła II. W marszu ulicami Polną, Armii Krajowej i Słowackiego szedł tłum piotrkowian. Zarówno tych, którzy papieża Polaka pamiętają, jak i tych, którzy urodzili się już po jego śmierci.
To jest bardzo pocieszające, bardzo budujące, że następuje przekazanie tych wartości z pokolenia na pokolenie. To zaszczepianie wiary opartej także na doświadczeniu, które było doświadczeniem obecności Jana Pawła II w życiu starszego pokolenia, które zabrało ze sobą młodych.
Podczas marszu wiele osób niosło lampiony i świece. Każdy na swój sposób przeżywał 20. rocznicę śmierci papieża Polaka w zadumie, modlitwie, rozważaniach i wspomnieniach.
Tu bardziej chodzi o taki wymiar duchowy, o osobę, która mnie osobiście kształtowała, która towarzyszyła całej mojej młodości, która uczyła mnie, jak żyć, jak dojść do Pana Jezusa, do Chrystusa. I w takim dniu i przy takiej rocznicy 20 lat, pamiętamy, jak dziś też tu byliśmy wtedy, kiedy zmarł, kiedy to był naprawdę ogromna strata.
Bardzo pamiętam moment wybrania papieża. Bardzo. I pierwsza myśl, jaka mi przyszła przez głowę, to było, że to już będzie po komunie. I to się sprawdziło.
To jest tak bardzo ważna dla nas sprawa. Nie ma większego człowieka niż Jan Paweł II, święty Jan Paweł II. To tak wielki autorytet, że aż głos drży, jak o nim się myśli i mówi.
Jan Paweł II, papież, był bliski mnie i mojej rodzinie wtedy, kiedy żył, ale jest bliski również święty Jan Paweł II. Zanoszę do niego moje troski, moje prośby, moje czasem trudne sytuacje.
W drodze odśpiewano ulubioną pieśń papieża, Barkę. Marsz papieski przeszedł przed pomnik świętego Jana Pawła II, gdzie piotrkowianie zapalali znicze i odmówili modlitwę za Ojca Świętego. Jak mówił pomysłodawca i organizator marszu, ksiądz Jacek Tyluś, to świadectwo pamięci.
Ale też i żywej wiary, bo przecież to żywa wiara związana z nauczaniem Jana Pawła II, oparta na Ewangelii, oparta na Chrystusie, ciągle jest żywa we wszystkich tych, którzy byli na marszu. Ciągle te wartości, które Jan Paweł II przekazywał, są obecne w życiu piotrkowian.
Po marszu wolontariusze zbierali pieniądze na leczenie sześcioletniego Sebastiana z Piotrkowa.
Są perspektywy i możliwości rozwoju Piotrkowa Trybunalskiego i regionu. O nich właśnie mówiono w czwartek na konsultacjach społecznych, podczas których przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego w Łodzi poinformowali piotrkowskich i bełchatowskich samorządowców o założeniach dokumentu pod nazwą Strategia Rozwoju Województwa Łódzkiego 2030.
Powrót do ściślejszej współpracy Bełchatowa z Piotrkowem Trybunalskim w zakresie rozwoju regionu to jedno z założeń strategii rozwoju województwa łódzkiego 2030. W najbliższych latach spodziewać się możemy m.in. dodatkowych dróg, tworzenia wodnych zbiorników retencyjnych, nowych zalesień, ale także zwiększania kilometrów ścieżek rowerowych.
Przed chwilą usłyszeliśmy od pana dyrektora, przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego, że być może ministerstwo nastawi się na zupełnie inne finansowanie ośrodków, takich jak nasze miasto, czy ośrodków subregionalnych, jako takich lokalnych liderów terytorialnych. Więc zapowiada się bardzo dobrze.
Inwestycje zgodne ze strategią województwa łódzkiego mogą liczyć na zewnętrzne finansowanie. Stąd konsultacje społeczne, których celem jest informowanie o strategicznych kierunkach rozwoju.
Uwaga, uwaga, zaginął scenariusz filmowy, ale spokojnie, każdy będzie miał szansę go odnaleźć, bo to zadanie tegorocznej gry miejskiej ze Stowarzyszeniem Przyjaciół Dzieci i Młodzieży HARC. Wcielić się w poszukiwaczy zaginionego scenariusza będzie można w sobotę 12 kwietnia, ale na zgłoszenia organizatorzy czekają do wtorku 8 kwietnia. Regulamin oraz karta zgłoszeniowa dostępne są na stronie www.harc.com.pl. Od dziś zdobi mury piotrkowskiego schroniska i dzięki niemu zamiast szarych ścian jest tu kolorowo. Prace nad jego powstaniem trwały około tygodnia. Na jego tle widać wizerunki 5 mieszkańców schroniska. To właśnie one mają zachęcać do adopcji i ocieplać wizerunek tego miejsca. Dziś w Światowym Dniu Bezdomnych Zwierząt oficjalnie odsłonięto pierwszy mural w piotrkowskim schronisku.
Bipi, Mirka, Baset, Rufus i Lisia to oni są bohaterami murala. Choć większość z nich ma już swoje domy, pozostali są ambasadorami piotrkowskiego schroniska. Mural to nowy pomysł pracowników na to, aby zachęcić do adopcji wszystkich, którzy czworonogi kochają.
To jest przede wszystkim promocja, to jest promocja zwierząt, to jest, możemy też pokazać, no bo część z tych zwierząt już poszła do domu, Część zwierząt jeszcze jest. Może komuś się spodoba akurat dany pies, będą przechodzić tędy i my wtedy powiemy, że on tutaj jest, czeka na dom. No to jest idealna promocja adopcji i samego schroniska.
Ten mural miał ocieplić wizerunek schroniska dla tych, którzy nas odwiedzają.
Ten symboliczny dzień, Światowy Dzień Zwierząt Bezdomnych, to szczególna data, w której można odsłaniać tak piękne murale i tak piękne inicjatywy.
Wykonanie obrazu na ścianie podjął się artysta z Pabianic, który na swoim koncie ma już wiele podobnych projektów. Najpierw były zdjęcia psiaków, potem projekt, a na końcu wykonanie. Do namalowania tego dzieła zużył 50 różnych farb, a na stworzenie odwzorowanych ze zdjęć psich portretów potrzebował tygodnia.
Całą ścianę trzeba było przygotować, ponieważ ona była w dosyć opłakanym stanie. Trzeba było ją umyć karcherem, żeby spadło z niej wszystko, co jest ruchome, co jest stare, jakaś farba i tak dalej. Potem wykonanie kilkunastu zaprawek tynkarskich, bo były ściany popękane, były dziury i tak dalej. Później trzeba było zagruntować ścianę specjalnym gruntem, później pomalować ją farbą taką elewacyjną, białą, która stała się tłem oczywiście dla tego muralu. To były dwie warstwy. Potem wykonać szkice wszystkich psiaków w ustaleniu o ten szkic, który wykonałem na kartkach A4. No i potem zająć się malowaniem, czyli najmniejszą częścią tak naprawdę. <clears throat> Po czym ostatni dzień to było wykonanie wszystkich szablonów. Jest ich aż 7, można powiedzieć. No i to był cały dzień na te szablony.
Mural, jak zapewnił artysta, będzie trwały i w niezmienionym stanie będzie cieszył oko minimum 10 lat. Powstanie obrazu wsparli darczyńcy, oddając 1,5% swojego podatku na rzecz piotrkowskiego schroniska. Resztę dołożył zarząd Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami. Mural spodobał się nie tylko odwiedzającym. Rudolf, mieszkaniec schroniska, aż zaniemówił z zachwytu. Nowy mural to nie wszystko. Piotrkowskie schronisko dla zwierząt cały czas się ulepsza. Nowe zabawki pojawiły się także na pobliskim wybiegu dla psów. Dziś w schronisku wiele się działo. Rękawy zakasali wolontariusze z Piotrkowa. Za wiosenne porządki na terenie schroniska zabrali się wolontariusze Drużyna X oraz piotrkowskie Morsy. I jak obiecują, wspierać oraz pomagać będą nadal.
Podaj cegłę i nie będzie teraz mowy o budowie domu, a o propozycji na niedzielę, dokładnie niedzielę w teatrze. W Miejskim Ośrodku Kultury po raz kolejny rodzinne teatralia, tym razem z teatrem wielu form z Płocka. Bilety do nabycia w kasie Miejskiego Ośrodka Kultury oraz na kupbilecik.pl, a początek spektaklu o godzinie 17. Zwiedzili Śląsk, Muszynę i okolice, a to, co zobaczyli, w pigułce pokazali na wystawie w Galerii Ośrodka Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury. Zdjęcia poplenerowe to efekty pracy seniorów uczestniczących w warsztatach fotograficznych.
To, co zobaczyli i to, co ich zachwyciło, uwiecznili na cyfrowej fotografii. Część tych zdjęć można już oglądać na poplenerowej wystawie w Ośrodku Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury. Podróże z aparatem to wystawa, której fotograficzną twórczość prezentują seniorzy, pasjonaci pstrykania zdjęć. Plenery, jak mówiono podczas otwarcia wystawy, są okazją, by sprawdzić się fotograficznie, ale też poznać Polskę.
Mnie świetną zabawą, też taką, że się integrujemy. No i oczywiście podziwiam piękno naszego kraju, bo z reguły one są w naszym kraju. Też można zapytać instruktora, uczę się jak gdyby więcej jeszcze o fotografii, tak? Która no, jest super, dlatego że można zostawić wszystko nie tylko w pamięci, ale później wrócić do tego. Ale jest też dosyć trudna.
Wystawa to tylko niewielki wycinek tego, co powstało podczas plenerów. Każdy z uczestników warsztatów ma w swojej kolekcji kilkaset zdjęć. Wybrać te najlepsze jest coraz trudniej, mówi instruktor Marcin Pieprzowski, a to świadczy o coraz większych umiejętnościach jego podopiecznych.
Muszę powiedzieć, że z każdym rokiem współpracy z słuchaczami jest mi coraz trudniej wybrać zdjęcia pod wystawę. Tych zdjęć jest zazwyczaj dużo. Jak swojego czasu z 1000 przykładowo zdjęć 200 zostawało w przeciągu paru chwil, tak teraz z 1000 zdjęć zostaje 900. I z tych 900 muszę wybrać 30.
Jesteśmy coraz lepsi, zauważają sami pasjonaci fotografii. Dla nich również wybranie swojego najlepszego zdjęcia jest trudne.
Jesteśmy na trzech, czterech plenerach. Jest to 500, 800 zdjęć i z tych 800 wybrać jedno, jedno jedyne, które się najbardziej podoba. To jest najtrudniejsze. To nie jest trudne fotografowanie, wybranie tego najfajniejszego zdjęcia.
Na wystawie zgromadzono 30 zdjęć w formacie 100 na 70 cm. Pokazują one nie tylko piękne krajobrazy, ale też detale architektury czy przyrody. Wystawę w Galerii Ośrodka Edukacji Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury można oglądać do 9 maja w godzinach pracy ośrodka.
3 kwietnia na piotrkowskim cmentarzu rodzina, przyjaciele oraz kibice pożegnali wybitnego polskiego zapaśnika, dwukrotnego mistrza świata i wicemistrza Europy w stylu klasycznym Bogdana Darasa.
Bogdan Daras to jeden z najwybitniejszych sportowców pochodzących z Piotrkowa Trybunalskiego. Zapasy pokochał w wieku 11 lat. Wychowanek GKS Piotrkowia i trenerów Jana Rola i Grzegorza Ludwiga. Bardzo szybko jego talent dostrzegli działacze Siły Mysłowice, której barwy Daras zaczął reprezentować w wieku 19 lat. Tam jego opiekunem był inny doskonały zapaśnik pochodzący z Piotrkowa, Czesław Kwieciński. Największe sukcesy Darasa to dwukrotne Mistrzostwo Świata w 1985 i 1986 roku, dwukrotne Mistrzostwo Europy w latach 1986 i 87 oraz start w Igrzyskach Olimpijskich w Seulu, gdzie Bogdan Daras pełnił funkcję chorążego polskiej ekipy. Jego wizerunek po Mistrzostwach Świata trafiał na znaczki pocztowe. W końcowych latach swojej kariery był walczącym trenerem w Bundeslidze. Kończył karierę już po 40, nadal wygrywając lokalne walki z dużo młodszymi zapaśnikami z Niemiec. Bogdan Daras zmarł nagle 23 marca podczas wycieczki rowerowej. Pośmiertnie został uhonorowany przez Polski Związek Zapaśniczy z rąk Andrzeja Suprona, wicemistrza olimpijskiego, dwukrotnego mistrza świata i Europy, obecnie prezesa PZZ.
Chciałbym również wręczyć Ci ten ostatni już medal w Twojej drodze zapaśniczej, który przysługuje najlepszym. Medalistom Mistrzostw Europy, Świata i Igrzysk Olimpijskich. Bez wątpienia, Bogdan, zasłużyłeś na to. Z dumą, aczkolwiek liczyłem, że zawiśnie na Twojej szyi, ale dzisiaj cieszę się, że choćby w ostatnim tym momencie, ale ten medal będziesz mógł tam z góry już oglądać, który
Bogdan Daras spoczął w grobowcu na piotrkowskim cmentarzu.
To wszystko dziś w wydaniu. Za chwilę magazyn Verbum. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w poniedziałek.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi, a kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu? Niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz.
Komentarz do Ewangelii z 6 kwietnia 2025 roku, piąta niedziela Wielkiego Postu. Drodzy moi bracia i siostry, to już kolejna niedziela Wielkiego Postu. Czas świąt wielkanocnych przybliża się coraz bardziej. Widzimy to w wystawach sklepowych, widzimy to w reklamach telewizyjnych, czujemy wzmożony ruch w sklepach, ale też widzimy, że drogi krzyżowe, gorzkie żale, nabożeństwa pasyjne przyciągają coraz więcej ludzi. Stają się jakby takim pośrednikiem między tym, co ziemskie, a tym, co boskie. I dzisiaj, kiedy zanurzamy się w czytania liturgii, widzimy, że Jezus nieustannie jest na modlitwie. Przychodzi z Góry Oliwnej, aby zobaczyć się ze swoimi uczniami. I kiedy schodzi na dół do miasta, przyprowadzają do niego kobietę. Zgrzeszyła, grzech cudzołóstwa. Grozi jej kara śmierci. Ale Jezus nie chce, aby ktokolwiek umierał ze względu na grzech. Jezus pragnie, aby każdy, kto zgrzeszy, nawrócił się. I kiedy wszyscy krzyczą, że kobieta powinna być ukamienowana, Jezus pyta się, kto z was jest bez grzechu? Czy ktoś z nas jest, drodzy bracia i siostry, bez grzechu? Czy ktokolwiek na tej ziemi może powiedzieć, że jestem wolny od zmazy grzechu?
Tak jak kobieta zostaje uwolniona od ciężaru grzechu przez Chrystusa, tak my wszyscy możemy być uwolnieni od tego ciężaru za kratami konfesjonału. Ja odpuszczam Tobie grzechy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, mówi za każdym razem kapłan w imieniu Chrystusa. Ten czas, który pozostał nam do świąt Wielkiej Nocy, on jest czasem nawrócenia, czasem głębokiej przemiany serca, czasem, kiedy możemy z Bogiem dokonać wielkiego przewrotu naszego myślenia. Jest to czas, kiedy Bóg otwiera na nas wszystkich ramiona i chce, żebyśmy ten czas przeżyli jak najlepiej. Kobieta, która została uwolniona od grzechu cudzołóstwa, dziękuje Chrystusowi i słyszy słowa: idź i nie grzesz więcej. Ja bym powiedział jeszcze bardziej pięknie: idź, nie grzesz więcej i żyj pełnią życia zanurzony w miłości Boga. Niech to będzie przesłanie na ten czas oczekiwania zmartwychwstania Pańskiego. Amen.